Witam Cię na kanale Topowe Ciekawostki. A w dzisiejszym odcinku 5 ciekawostek o tygrysach. Numer 5. Tygrys syberyjski jest największym kotem na świecie. Dorosłe samce mogą osiągać długość do 3,3 metra i ważyć do 300 kg. Numer 4. Sierść tygrysów jest pokryta czarnymi pasami, które pomagają im w maskowaniu się w dżungli. Numer 3. Wszystkie gatunki tygrysów są zagrożone wyginięciem z powodu utraty siedlisk i klusownictwa. Na wolności żyje ich tylko około 3900 rok. Numer 2. Tygrysy są silnymi drapieżnikami i polują na zwierzęta takie jak jelenie, dziki i sarny. Potrafią zabić zwierzęta nawet 10 razy większe od siebie. Numer 1. Istnieje 6 gatunków tygrysów: tygrys bengalski, tygrys malajski, tygrys syberyjski, tygrys sumatrzański, tygrys indochiński i tygrys azjatycki. Dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jeśli odcinek Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i subę na kanale. Zapraszam też do obejrzenia innych naszych filmów.